Dzień dobry Państwu. Ja kandyduję na prezydenta i jeżeli będą głupie pytania, to ja was masakruję tutaj. Pana, no tak pana zaraz masakruję, żeby to wyglądało na wypadek, tak? Bezrobocie. To jest bardzo prosta sprawa. Wszystkim kobietom należy zabronić pracować. Są ludzie biedni, których nie stać na podstawowe rzeczy. Prawdopodobnie powinniśmy poobcinać im nogi. Po co komuś buty, skoro ma jedną nogę? Co więcej, nie ma czegoś takiego jak bieda, tak? Jest po prostu bogactwo. W drugą stronę. Proszę pana, każdy powinien mieć opaskę, proszę pana, z kolorem lewactwa na ręku, tak? Od białego do takiej purpury, proszę pana. Biały, bardziej czerwony, różowawy, różowy bardziej, proszę pana, i czerwony i purpurowy, proszę pana. Lewactwo trzeba stemplować, proszę pana. Wrzucić granat do jednego kotła. Zapiekanki. Dlaczego zapiekanki zawsze są z górnej części bułki? Tylko w Polsce, proszę pana, i w Unii Europejskiej zapiekanka jest tylko z górnej części. Problemy energetyczne Polski, proszę pana. Nie ma żadnego problemu. Jest proste rozwiązanie. Dwa słowa. Gówno od krów. Zatłoczony, proszę pana, transport miejski. Proszę pana, w Warszawie jest ten duży problem, tak? Ja widzę furmanki, w furmankach kobiety same jeżdżą i kto to ciągnie te furmanki? Kobiety, proszę pana. Kobiety ciągną furmanki, w których jadą kobiety. To załatwia wszystkie, proszę pana, problemy, tak? Naszego społeczeństwa. I kobiety, proszę pana, i transport, proszę pana, i ropę, proszę pana. I złodzieje, proszę pana, z Brukseli, proszę pana. Oni kradną, nic nie robią więcej, proszę pana. Brukselę powinniśmy zastąpić. Ja widzę to tak, wszystkie państwa powinny być kwadratowe, tak? Granice by były proste i wszystko by było jasne, proszę pana, nie tak jak teraz. Nie ma czegoś takiego jak zły dotyk. Po prostu facet dotyka dziecko brudną ręką, proszę pana. Nie jest żaden zły dotyk. To jest prosta sytuacja, proszę pana. No, jeżeli człowiek robi zakupy za 10 zł w sklepie, proszę pana, to sklep powinien mu oddać 4. Tak, to jest prosty przelicznik, 10 do 4, proszę pana. To jest rozwiązanie stosowane szeroko we wszystkich wolnych społeczeństwach, proszę pana. A w Unii Europejskiej nie ma takich rozwiązań. Jeżeli pan jeszcze raz będzie mi przerywał, to ja po prostu panu wypierdolę media Unii Europejskiej, proszę pana. W wolnym kału nie istnieje. To jest wyraźnie napisane, proszę pana, moja dewiza, tak? Nie będę takich opowiadał tutaj banialuków, panie. Tęcza w Warszawie, proszę pana, zmienić, zlikwidować. Ja chciałem postawić tam banana. Powinni ludzie pracować na swoim stanowisku, aż umrą. Przychodzi, proszę pana, kolejny pracownik, wymienia się, zsuwają tamtego łopatką. I proszę pana, to jest proste. Silny prezydent, silna Polska, proszę pana. Ja przychodzę na siłownię 2 razy dziennie, proszę pana. Ćwiczę, skaczę na skakance i robię wygibasy. Dzieci powinny bać się prezydenta, proszę pani. No, a co pani mówi, no? Cały system należy, proszę pana, rozkręcić. Byłem ostatnio na wieży Eiffla, proszę pana, i rozkręcałem kroczek po kroczku wieżę Eiffla, proszę pana. Podpiłowywałem to wszystko, proszę pana, to runie. To runie prędzej czy później, proszę pana. Big Ben nie ma już wskazówki sekundnika, proszę pana. Nie powiem panu, kto to wziął. Pan się zastanawiał, czy Wielka Brytania jest jeszcze wyspą, proszę pana. Otóż nie jest, proszę pana. Ja mam wiaderko, którym zasypuję, proszę pana, to morze tam. Z Francji sypię wiaderkiem zawsze jak jestem w Brukseli, jadę i sypię. Było bardzo przyjemnie, ja już tutaj nigdy więcej pani się nie pojawię, chociaż jest pani przemiłą osobą.